Krótkie nagranie, chciałbym Tobie pokazać, jak w różnych trzech strategiach, jaką ilość punktów można odbierać na wykresie realnie w przeciągu dnia, czyli w przeciągu pół godziny, 2 godzin czasu, czasami 4 godzin, 8 godzin. Tutaj mamy pierwszą klasyczną kwestię, to jest ropa. Ten wykres, który zaznaczam tutaj, wykres numer 1 to jest ropa, wykres numer 2 to jest S&P 500, czyli akcje. S&P 500 to jest wykres H4, tutaj po prawej stronie, czyli 4-godzinne świece, pattern numer 2, czyli typowy pattern. Tutaj po lewej stronie wykres numer 1 to jest ropa, wykres M30, czyli całkowicie inny time frame, inny interwał czasowy, ale ten sam pattern, pattern numer 2. Także sprawdźmy, ile tu jest punktów do odebrania, bo to są typowe kwestie, które pojawiają się w przeciągu dnia. Próbuję tutaj zaznaczyć ilość punktów. To jest pojedynczy ruch, tu jest około 50 pipsów, powiedzmy 45 do odebrania, to jest 450 dolarów jednym dużym ruchem, czy jednym dużym lotem, inaczej mówiąc, tak? Tu jest natomiast sporo więcej, bo jest tutaj 575 pipsów, także to jest ponad 500 dolarów, czy 50 dolarów tradując bardzo małym, małym lotem, małą transakcją, małym wolumenem. Z reguły to będzie, jak ktoś już normalnie traduje, będzie to 500 dolarów lub 5000 dolarów w takim ruchu. To są najbardziej klasyczne ruchy, które pokazuję Wam od 2010 roku, czyli jak można szybko przejść do odbierania ruchów na wykresie takich klasycznych, najszybciej powtarzających się często 10-16 razy dziennie, tak? Natomiast jakie są inne ruchy, czy bardziej skomplikowane? Jednocześnie w tym wideo nauczę się, jak ja wyznaczam, czy nie wyznaczam wsparcie oporów, bo dla mnie one są widoczne. Tu jest tak zwany swing trading. Zobacz, znowu mamy do czynienia różne instrumenty na różnym interwale. Tu jest złoto wykresem 5 na pierwszym wykresie, pierwszym innym niż wcześniej, tak? Natomiast drugi wykres to jest ropa, na którą przed chwilą patrzyliśmy, wykresem 30. To jest typowy swing, także tutaj mamy kilkadziesiąt pipsów spadku, co znowu daje kilkaset dolarów na złocie na wykresie M5, czyli to działo się 10 minut czasu. Tutaj natomiast na ropie, na wykresie drugim, na wykresie M30 tego typu spadek trwał godzinę, czy pół godziny, czy półtorej godziny czasu, bo mamy do czynienia z jedną, drugą, tutaj trzecią świeczką, tak, kilkadziesiąt pipsów spadku. Możemy sprawdzić dokładnie, ile to było akurat przy tym zagraniu, czy przy tej możliwości. 40 pipsów to jest 400 dolarów, tak? Bardzo proste ruchy, pokazuję klasyczne ruchy, które codziennie się pokazują i zobaczcie, że ja nie mam tutaj żadnych dodatków na wykresie, nie mam wsparcia oporów, nie mam takich rzeczy, które trzeba ustawiać typu wskaźniki, inne kwestie, które dla mnie nie są interesujące, albo po prostu je widzę, tak? Po co tutaj wsparcie opory wyznaczać, jak one są widoczne? Zobaczcie, na wykresie numer 1, który to jest funt do jena M30, czyli zwykła para walutowa, jedna z głównych par walutowych, a tutaj ropa, znowu ten sam wykres ropy M30 30-minutowy. Tutaj mamy akurat ten sam interwał, ale w różnych momentach na różnych instrumentach. Tu jest 26, Zobaczcie, tu jest 27, czyli w ogóle inne dni. Mamy te same możliwości transakcyjne i inwestycyjne. To jest tak zwane, ja to nazywam przebiciem się kupujących, czy agresywnym wzrostem, czy odwrotem agresywnym trendu. Z reguły wygląda to w ten sposób jak na ropie, czy jak na tym wykresie numer 2. To jest pierwszy, który porównujemy, tutaj drugi, tak? Także na wykresie numer 2 z reguły to jest najbardziej atrakcyjne i tutaj pokazujemy często, jak wchodzić jednym kontraktem czy drugim kontraktem po chwili, jak budować pozycje transzowe. Czyli czasami jak z ryzykiem $50 dosłownie możesz zbudować transakcję, która może pozwolić Tobie zarobić $200, później natomiast pomnożysz ją bez ryzyka, znowu otworzysz transakcję z wolumenem, który mógłby zaryzykować $50, znowu rynek wzrośnie, dzięki czemu możesz zarobić przykładowo w sumie około $500, budując taką transakcję bez większego ryzyka niż jednorazowo $50, tak? A móc odebrać, jeżeli nie 500, to $300, ale z ryzykiem sześciokrotnie, siedmiokrotnie, dziesięciokrotnie mniejszym. Wtedy mówimy o zysku 5, 6, 10 do 1, 5 do 1, 10 do 1, tak? Tego uczysz się na profesjonalnych kursach, na naszych zajęciach, na otwartych webinarach, czyli przy okazji po prostu różnych transakcji, o których rozmawiamy. Tutaj przykładowo jest wykres euro-dolara, czyli wykres numer 1. Znowu mamy do czynienia przykładowo, czy przypadkiem, nie przypadkiem, patrzymy na strzał. To jest tak zwany pattern numer 8. Inny pattern powtarzający się, bo tutaj po prawej stronie przed chwilą spoglądaliśmy na pattern numer 2, który powtarza się ciągle na rynku. Tu jest pattern numer 6, tu jest pattern numer 8. Tych patternów, czyli układów, w sumie mamy 12, a nie 30, ponieważ chcemy się skupić na jakiejś jakości, na najprostszych patternach, tak? Także wykładam 12 tego typu patternów od 2010 roku. Także część z nich będzie bardzo widoczna, tak jak swing trading, czyli to, co przed chwilą omawialiśmy. Tu jest taki typowy swing, tu jest typowy pattern numer 6, o którym wspomnieliśmy przed chwilą, także prosty spadek, prosty odbiór punktów, jak już widzimy, że coś takiego dzieje się na wykresie, tak? Inne momenty tutaj, przykładowo pattern numer 8, to jest na eurodolarze, czyli innej w ogóle, innym instrumencie, chciałem powiedzieć innej parze walutowej, ale ropa czy S&P 500, na który tutaj z prawej strony patrzyliśmy, czy ropa, czy złoto, to nie są pary walutowe, są po prostu instrumenty, które poruszają się tą samą psychologią, tą samą dynamiką, tą samą logiką. Dlaczego? Dlaczego te instrumenty poruszają się tak samo, produkują takie same ruchy, takie same patterny, powtarzają tą samą dynamikę, odwracają w taki sam sposób? Dlaczego? Mimo tego, że jedne są akcyjne instrumenty, inne pary walutowe, surowce, teoretycznie bitcoin, kryptowaluty nie mają nic wspólnego ze sobą te instrumenty, a mimo tego wykonują te same ruchy.
Dlaczego? Otóż tradują na nich ludzie albo roboty zaprogramowani przez kogo? Przez ludzi, przez tych samych emocjonalnych, zadziornych, czy skąpych, czy agresywnych finansowo ludzi. Ludzi, to są ci sami ludzie, tak? To są te same. Rynek powtarza te same momenty. Zresztą na samym wykresie nie ma tutaj zbyt dużo możliwości, żeby wymyśleć coś nowego. Zobaczcie, to są te same momenty. Negacja, negacja, strzał do góry. To są te same momenty, które można wykorzystać na wykresie, tak? Nie mówię, że wszystkie z tych momentów są tak samo atrakcyjne, dlatego zobacz w linku poniżej, czy zobacz, co przygotowaliśmy, czego można się nauczyć, jak nauczyć się wyłuskiwać te momenty, które są atrakcyjne z momentami, które mogą dać zarobić, z momentami, które będą potwierdzały tę agresywność rynku, czy ten spadek, czy ten wzrost. Także w skrócie chciałem Wam pokazać po prostu, jakie są możliwości transakcyjne, czy jak szybko je wyszukujemy, jak już mamy doświadczenie na eurodolarze, na takim swing tradingu, tak, wchodząc w moment potwierdzenia. Ok, to Wam na koniec jeszcze pokażę, taki drobiazg. To jest swing trading, zobaczcie, czyli mamy świeca rośnie, świeca spada i mamy moment potwierdzenia. Moment potwierdzenia to jest ta druga świeca, to jest to. Rynek wzrósł i mógł tutaj rosnąć, tak, ale nie wzrósł. Zaczął spadać, wykonał tego typu akcje. To jest bardzo powtarzające się, bardzo charakterystyczne. Tu jest dynamika ceny i przełamanie wsparcia oporów z dynamiką ceny agresywną. Więc tutaj szukałbym przykładowo ja personalnie w swoich transakcjach, nie zawsze, ale w części przypadków, to dokładnie musimy omówić w szczegółach, tak? Kiedy wchodzimy w rynek, w jaki sposób, w jakich godzinach, czy to jest na początku handlu giełdowego, czy na koniec dnia, jaka ilość pipsów musiała się wykonać w przeciągu dnia. No to są takie szczegóły, które omawiamy, tak? Jak ustawiamy stop loss, jak celujemy w zysk, tak czy siak ten spadek, który chciałem Wam tylko pokazać, jaki tutaj na eurodolarze przykładowo się wykonał, to jest około 25 czy 30 pipsów. Nie pokazuję już tutaj, że ktoś idealnie odebrałby całą falę, ale dwa nieduże pierwsze ruchy to byłoby 200, 250, 300 dolarów w takim prostym ruchu. Na przestrzeni jakiego czasu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć świec, 5, 6 świec. To byłoby ile godzin? 2-3 godziny handlu, tak? Na głównej parze walutowej. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia z osobami, które przystępują, czy przystąpiły, czy są w trakcie naszych kursów. Słyszymy się na niektórych zajęciach specjalnych na żywo, dedykowanych dla osób, które przyspieszyły tą naukę, czy uczestniczą w naszych zajęciach transakcyjnych. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Trzymaj się. Pa, pa, cześć, hej.